Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Ja nazywam się Ania i bardzo mi miło, że tutaj jesteś. I jak już widzicie zapewne po tytule, dzisiaj będziemy, będę ja pokazywać Wam, co kupiłam w Ikei. Byłam w Ikei przy okazji targów Lne w Krakowie. Jeśli jesteście ze Śląska, to od razu Wam powiem, wybierajcie Ikeę Kraków, nie Ikeę Katowice. Ikea Katowice jest o wiele mniejsza i gorzej zaopatrzona, mam takie wrażenie. Natomiast Ikea Kraków to jest prawdziwy raj dla poszukiwaczy domowych inspiracji. I dziś chciałabym Wam pokazać, co y, kupiłam przy okazji po drodze w Ikei. Był to szybki napad na Ikeę. Kupiłam kilka rzeczy y, do kuchni, do salonu, y, trochę też do szafy. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. I może zacznijmy od pierwszej rzeczy, jaką kupiłam w Ikei. Jest to rzecz związana z kuchnią, a mianowicie są to szklanki. Są to szklanki takie, są te szklane szklanki z Ikei razem z podstawkami. Mamy już ich w swojej kolekcji cztery. Jako że chciałam, żeby było ich sześć, no to yy, dokupiłam dwie sztuki i dokupiłam też te korkowe podstawki. Te szklanki bardzo dobrze mi się sprawdzają, piję w nich regularnie i uważam, że są naprawdę super. Są bardzo pojemne, idealne na poranną kawę, taką dużą z mlekiem. Fajnie się też sprawdzą, jeśli lubicie herbaty, więc bardzo serdecznie Wam je polecam. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam w Ikei, są takie szklane pojemniczki. Jak widzicie teraz na przebitce, są to pojemniczki, które my wykorzystujemy jako pojemniki na przyprawy. Mamy osobną szufladę na przyprawy i tam właśnie sobie te pojemniki spoczywają i używamy ich po prostu, kiedy gotujemy. Brakowało nam trzech chyba jeszcze paczek. Kupiłam dwie, bo mamy kilka sztuk z innej parafii i pewnie przy okazji kolejnej wizyty kupimy tak, aby były wszystkie pojemniki takie same. Ich koszt też nie jest duży, one kosztują około siedmiu złotych czy ośmiu za dwie sztuki, więc naprawdę deal bardzo fajny. Kolejne produkty do kuchni, no to są ścierki, szmatki. Są to szmatki w kratkę biało-niebieską, tak naprawdę są w różnych wzorach, są cztery w opakowaniu i te produkty kosztują dyszkę za właśnie taki zestaw czterech sztuk ściereczek. Ściereczki są bardzo fajne, jak widzicie mamy kuchnię biało-czarną, więc taki biało-ciemnogranatowy bardzo ładnie się tutaj też komponuje, a też na tym mi zależało. I chyba ostatnia rzecz, jeśli chodzi o rzeczy kuchenne, to jest takie naczynie żaroodporne. Mam wrażenie, że jest to nowość w Ikei, ponieważ przy okazji wcześniejszej wizyty nie widziałam po prostu tego naczynia, a mamy z Ikei inne naczynia żaroodporne.
I te, które mamy, są bardziej takie, wiecie, kwadratowe. Natomiast to, które ja kupiłam, to jest taki prostokąt, to jest dość małe naczynie żaroodporne, więc jeśli chcecie zrobić sobie taką zapiekankę na jakby jeden obiad, nie chcecie jej odgrzewać na drugi, mam wrażenie, że to będzie idealne naczynie, będzie też fajne do zapiekania jakichś mięs, makaronów. Mam nadzieję, że sprawdzi się w naszej kuchni. I słuchajcie, to chyba wszystkie rzeczy, jakie mamy w kuchni z haulu IKEA. No i jesteśmy w salonie na tle moich nowych poduszek. Jak widzicie, w Ikei kupiłam trzy nowe poszewki na poduszki w dość świątecznym stylu, bo przecież święta już za pasem i trzeba się na nie przygotować. Kupiłam trzy na, na, na próbę, ale już wiem, że chyba wrócę po inne, znaczy po te same, tylko w większej ilości. I są to takie fajne poszewki na poduszki. Jak widzicie, te moje są dość dużo, dość, yy, dużo wypchane, ponieważ ja mam taki trik, że wsadzam dwie te poduszki inner z Ikei do jednej poszewki i one wtedy bardzo ładnie stoją i bardzo ładnie się prezentują. Tutaj dla przykładu poszewka taka jedna, to jest akurat poszewka z Ikei, z, z H and M-u, się nie przejmujcie, ale widzicie, jest różnica. Ta bardzo ładnie stoi, bardzo ładnie się prezentuje i z kartą IKEA Family te poszewki kosztują dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a bez karty IKEA Family kosztują piętnaście złotych. Jak widzicie, kupiłam dwie te biało-czerwone, jedną taką całą czerwoną, jednolitą i jeśli jesteśmy jeszcze w temacie salonu i dekoracji, no to kupiłam jeszcze zestaw pięciu świec. To są te świece takie bryłowe, mam nadzieję, że tak się nazywa. Są, jest ich pięć, są w różnych roz-, rozmiarach, wysokościach i kupiłam je też właśnie z myślą o tym, żeby je tutaj udekorować świątecznie, żeby też tworzyły ładną dekorację i one w ogóle stoją na takiej marmurowej tacce z West Winga. Ta tacka waży z dziesięć kilo jak nic, ale już widzę, jak pięknie będzie wyglądać ten tutaj taki mój ala stroik świąteczny. Wspomniałam Wam, pięć takich sztuk kosztuje dwadzieścia złotych. Możecie jeszcze w Ikei kupić takie świece pojedyncze w różnych rozmiarach. No i pojedynczo, jeśli będziecie je kupować, są również o wiele większe. Chyba największa kosztuje pięćdziesiąt złotych i ona jest naprawdę dość spora. Ja tutaj na tą moją tackę mam pięć. Pewnie jeszcze jakaś świeczka tutaj wleci, ale taka baza jest już skomponowana. No i dotarliśmy do przedpokoju. Jestem przy swojej nowej szafie, widzicie tutaj, odbijam się w lustrze. Filmik z szafą na pewno się pojawi, bo mam wrażenie, że to jest po prostu projekt życia. Jest to super funkcjonalna, a przy tym bardzo ładna i prosta szafa.
No ale co w niej? No, do niej kupiliśmy, a ja tak naprawdę ja kupiłam te wkłady do szuflad. Te wkłady są bardzo uniwersalne, ja je mam zarówno w szafkach w kuchni, w łazience, w szafkach w mojej toaletce, w pokoju, no i też będą znajdować się, będzie znajdować się tutaj, ponieważ tutaj za mną jest cała szafa butów, a jako jak, że widzicie, że szafa jest biała, no to nie chciałabym, żeby ta, ta, te białe półki się brudziły, więc szafa została wyściełana właśnie tymi, ty, ty, tym, no, tą folią ochronną, to jest podkładka taka silikonowa, antypoślizgowa. Kupiłam ich pięć i widzicie, została jeszcze jedna, ale ona się nie zmarnuje, bo jeszcze zostało nam kilka szafek w kuchni do wyłożenia. Jeśli chodzi o sprawy szafowe i przedpokojowe, no to oczywiście nie może zabraknąć łyżki do butów. Taka duża łyżka do butów, która sobie wi- będzie wisiała właśnie w szafie i czekała na gości, aby sobie z łatwością te buty ubierali. Ona kosztuje około czterech złotych. No i oczywiście wieszaki. Wieszaki czarne. Kupiłam dwa e, zestawy tych właśnie najprostszych, najtańszych wieszaków. Bodajże jest ich dziesięć sztuk w zestawie, one kosztują jakoś pięć złotych, więc tutaj to nie są pieniądze, więc bardzo warto je kupić. Ja Wam bardzo serdecznie polecam. Mam je też w szafie e, takiej ubraniowej i one się spoko sprawdzają. Fajne są, bo są wielofunkcyjne, bo mają też tutaj te haczyki, więc jeśli macie jakieś bluzki e, na ramionczkach albo jakieś e, delikatne koszulki, no to będzie Wam fajnie je powiesić. A jeśli macie spodnie, no to wiecie, przez to też nie ma problemu. No i ostatni gadżet do szafy yy, i ostatni produkt w tym haulu to jest taka, mm, tack, to jest taki gadżet na buty. Chodzi o to, że tutaj yy, kupiłam ich pięć sztuk, tutaj kładziecie jednego buta, tu kładziecie drugiego i macie po prostu jednego buta na drugim, co ułatwia yy, Wam szukanie tych butów po pierwsze, a po drugie zmniejsza e, ilość miejsca w szafie. Po prostu macie te buty ułożone piętrowo i jedna para nie jest obok siebie i nie zajmuje pół szafy, tylko jest po prostu jedna na drugiej, więc to jest też super rozwiązanie. No i te podstawki też nie są drogie, one kosztują pięć złotych. I słuchajcie, to wszystko, to cały mój haul zakupowy z Ikei. Dajcie mi znać, czy taka forma filmu Wam się spodobała. Mam nadzieję, że tak. Jeśli tak, to koniecznie łapki w górę i subskrypcje. Bardzo Wam serdecznie za każdą dziękuję i proszę o więcej. Dajcie mi znać, czy któreś z tych produktów, które Wam tutaj pokazałam, macie w swoim mieszkaniu i czy chcecie jeszcze więcej z serii mieszkaniowej, bo planuję kilka filmików. Także ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!